Witam, zapraszam. Dzisiaj zrobimy sobie pudełeczko na ozdobę. Na przykład może być na samochodziki, wersja dla chłopaków i wersja dla dziewczynek, na przykład na bransoletki, spineczki i gumki. Tutaj użyłam farbek i pomalowałam rolki do papieru toaletowym farbkami, ale zrobimy sobie teraz na tych warsztatach z papierem. Owiniemy sobie rolki po papierze papierem. Też będzie ładnie kolorowo. Tak, jest nam potrzebne pudełeczko, rolki po papierze, papier kolorowy, bibuła, klej. Zaczniemy od przygotowania sobie naszej podstawy. Tak przygotowaną podstawę musimy zostawić do wyschnięcia, żeby nam to się to wszystko ładnie przykleiło. To odstawiam. Teraz będziemy obklejać rolki po papierze toaletowym. Musimy najpierw sobie wyciąć papier, mierzymy i wycinamy paseczki. Wystarczy, że mierzymy sobie jeden paseczek, już następny możemy sobie przyłożyć i wycinać. Tak przygotowane paseczki będziemy teraz obklejać tutaj klej, rolki po papierze toaletowym. Troszeczkę kleju. Owijamy rolkę i przyklejamy tutaj boczek, żeby nam się I zostawiamy do wyschnięcia. I tak kolejną. Kolejna jest gotowa. Już wszystkie rolki są przygotowane, obklejone. Teraz czas je włożyć do pudełeczka. I tak wkładamy. Wkładamy sobie je kolorowo, żeby... A już mamy tak gotowe z pudełeczka. Możemy, tak jak mówiłam już na początku, powkładać samochodziki czy bransoletkę, spineczki. Zapraszam Was do stworzenia własnego pudełka na drobiazgi. Dziękuję bardzo.